Znowu praca w ciężkich warunkach. Teraz testujemy Quicksilvera osiemset pięć Pilothouse E X. Łódka jest taka do wszystkiego. Właściwie chyba taka, którą u nas w Polsce wszyscy kochają. Czyli jest mała łódka, w której można mieszkać. Jest kambuz, lodówka, duży kokpit z rozkładanymi kanapami. Ma bardzo fajne takie drzwi w burcie prawej, które ułatwiają wyjście. Jest też zbiorniczek na przynętę. Jest wszystko, co potrzebne. A przy okazji jest też miejsce do spania. No i zapiernicza z tym dwieście dwadzieścia pięć silnikiem zasuwa trzydzieści węzłów.
Wrażenia pierwsze?
Pierwsze, bardzo lekko kierownica chodzi.
W jedną stronę, a w drugą?
W jedną, a w drugą tak, w drugą ciężej, w drugą ciężej. To co, przycisnąć?
Przyciśnij.
To przycisnę. Bardzo wygodnie, bardzo fajnie, przejścia z dwóch stron. Wyjścia ewakuacyjne.
No zrób ostry skręt.
Wybrałem tą cięższą opcję w lewą. A teraz wezmę w prawo dla odmiany.
Dobra.
O, w prawo zdecydowanie lżej kółko kręci.